Zachodnia Ukraina versus wschodnia Ukraina, bo to jest dla mnie, to jest co mnie najbardziej ukuło i jakbym był ukraińskim propagandystą, jak się mi mówi, albo Jezu, jaki walczył o tych Ukraińców bez sensu, to bym tego nie mówił, co teraz powiem. Otóż mi też było przykro, że zachodnia Ukraina żyje normalnie, w pełni normalnie, a wschodnia aż tak strasznie zniszczona i aż tak strasznie walczy. To mnie strasznie ukuło, ubodło w oczy i to nie powinno tak być, tylko no z drugiej strony myśmy się tak nawet zastanawiali, że co, co ci ludzie powinni tu robić na tej zachodniej, no co, no chodzić na czarno ubrani, no, no, no nic nie zrobisz, ale wiecie, jak jest, nie wiem dlaczego, ale utkwiła mi strasznie taka sytuacja, to było chyba w Równym, czyli, czyli tu dość blisko, tam jeszcze tej wojny nie ma, yy, jeszcze nie będzie, tak mam nadzieję. Jak, jak byliśmy też na stacji i, i tam w ogóle ludzie sobie kupują, coś chodzą i pani były takie przed stacją wystawione kwiatki, takie doniczkowe na balkon, takie no na balkon, takie jak u nas typowe, takie petunie. I, i pani się z pana od stacji radziła, jakim nawozem te kwiatki podlewać. I to mnie tak, kurde, jakbym w pysk dostał trochę, bo paręset, ty, ty, no nie paręset, tysiąc kilometrów dalej, oni naprawdę giną i tam jest, o czym zaraz, tam, tam jest po prostu ciężki rozpierdol. A tutaj, no bo ja rozumiem, kupić mleko, chleb, no to trzeba, trzeba żyć, ale ta pani się radziła pana od stacji benzynowej, jakim nawozem ten kwiatek podlewać, żeby on urósł. I sobie myślę, kurde, babo, ty planujesz w ogóle rozrost tego kwiatka w cudzysłowie, przecież nie wiadomo, czy ten front przyjdzie, czy coś. I to jest takie i dziwne, i bolesne, i tak być nie powinno, tylko no mówię, z drugiej strony, yy, i tu od razu chciałem po- powiedzieć o dwóch rzeczach, dobrej i złej. I tak, bo też mi zarzucacie, tak, zdaję sobie sprawę, że rząd ukraiński zmienił przepisy a propos importu aut. I tak, zdaję sobie sprawę, że na niektórych granicach już nie puszczają, ale granice są zapchane Ukraińcami, którzy ściągną z Polski auta, bo się zmieniły przepisy. I to też mnie boli. Tak, wiem o tym i z uczciwości dziennikarskiej muszę to powiedzieć, chociaż jestem całym sercem za Ukraińcami i pomagam im, ale jest to chujowe. No jest to chujowe, bo teraz się zmieniły przepisy, oni jakoś nie mogli, a teraz mogą. No i widać no po prostu konwój samochodów sprowadzanych z Polski, no pewnie na handel, no bo, no bo co, dlatego powiedzenie wschodnia Ukraina umiera, zachodnia robi biznes, troszeczkę jest prawdziwe, troszeczkę jest prawdziwe i, i to jest uderzające, znaczy uderzające, no wiecie, jak się wjechało tu i że to jest normalne życie, to nawet było pocieszające dla mnie na początku, bo kurde, fajnie, to się tak nic nie dzieje, nic nie jest rozjebane i tak dalej, ale jak się już pojechało tam na wschód i tam jest, no nie, no to, to jest wszystko, co ze sobą niesie wojna, czyli głód, ból, kalectwo, po prostu zniszczenia, wszystko, bieda, brak jedzenia, brak prądu, tam jest wszystko na wschodzie i po prostu jak wracasz przez ten zachód, to, to trochę być tak nie powinno, tylko z drugiej strony nie za bardzo wiem, jak to, jak to jakby rozwiązać, bo no, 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 no wszystkich ludzi nie przerzucą, a i tu chciałbym teraz powiedzieć znowu o rzeczy dobrej, czyli yy, bo też będąc w Równym, tak stojąc z tym, z tym Krzysztofem Żołnierzem, zastanawialiśmy się, a w ogóle no, zastanawialiśmy się właśnie, no mówię, co ci ludzie nie będą chodzić na czarno i tak dalej, ale mówi, zobacz na przedział wieku powiedzmy, nie wiem, lat dwadzieścia do czterdziestu i faktycznie w tym wieku mężczyzn Tak nie bardzo. Na, na dzień, w którym myśmy rozmawiali, bo to były dokładne dane, pobór y, do wojska to było dziewięćset tysięcy ludzi. Więc prawie milion mężczyzn w pewnym wieku jest zgarniętych w tym momencie z rynku, jest na froncie. Więc to też nie jest tak, że ta zachodnia Ukraina o tym nie wie i tak dalej, ponieważ synowie, mężowie, bracia tych osób, które chodzą po ulicach, tej pani, która pytała o te kwiatki, są zapewne na froncie albo są wciągnięci, wcieleni, więc no z jednej strony wygląda to, tak nie powinno być, że, że, że ta pani właśnie martwi się o, o wzrost tego kwiatka albo o, o jakiś jego nawóz, ale z drugiej strony na pewno te, te rodziny i tak dalej też to odczuwają, ponieważ tak mówię, praktycznie milion młodych mężczyzn jest zdjętych z rynku i puszczonych na front.